Słuchaj, chcę po prostu zrobić to, co trzeba. A zgodnie z przepowiednią...
Dość już tych przepowiedni.
Na wojnie nie znajdziesz celu, którego szukasz. Wojna to rzeź.
Co w takim razie mamy zrobić? Poddać się? Stać bezczynnie?
Dość tego. Dalsze kroki omówimy w bezpieczniejszym miejscu.
Ojcze!
Atak ciemnych elfów. Nie mogłem się doczekać.
Mam dość walki z elfami. Nie mogą dać nam spokoju? Jalfa! Atak z lewej strony!
Świetna robota!
Będę czekać po drugiej stronie.
Idźcie do przodu!
Ciemny elf po lewej!
Jalfa!
Możemy opuścić to miejsce?
Już za chwilę. Tędy.
Tyrze, my...
Otwórz bramę, proszę. Pragniesz wojny, Atreusie? Rozejrzyj się i zobacz, co zrobiła z pustkowiami. Ja dość się już napatrzyłem.
Mam nadzieję, że Tyr odnalazł już równowagę, czy czego tam szukał.
W istocie, widziałem w nim przebłyski dawnego boga wojny, ale tylko chwilowe.
Nie ma nic złego w sprzeciwie wobec wojny albo wobec przepowiedni.
Trudno się nie zgodzić. Przepowiednie gigantów bywają wyjątkowo niejasne.
Czy tylko ja pamiętam, że giganci przewidzieli całą naszą podróż do Jotunheimu? Jeśli widzieli Tyra na czele armii podczas Ragnaroku, to im wierzę.
Pytanie, jak przekonasz Tyra, by też im uwierzył?
Atreusie, jedz!
O, ostrożnie, ostrożnie!
Dziękuję. Jedzcie. Na zdrowie.
No. To się jeszcze okaże.
Proszę bardzo. Posiłek godny czempiona.
Dosyć. Mieliśmy o tym więcej nie mówić.
Tak, oczywiście. Przepraszam cię.
Nic nie szkodzi. To tylko słowo.
Które miesza ci w głowie.
Ale ty serio myślisz, że to nic nie znaczy? Po naszej wielkiej wyprawie? Po wizycie w Jotunheimie? Po co to wszystko? Nie myślisz o tym czasem?
Bez przerwy. Ale twoja matka nie chciałaby, żebyś niepotrzebnie narażał swoje życie.
A jeśli giganci nam nie liczą?
Giganci? Ja na ciebie liczę. Masz żyć, myśleć i postępować jak mężczyzna, nie jak dziecko.
Ale jeśli Loki nie uda się do Żelaznego Lasu, to nie...
Jesteś Atreus. Mój syn. Nigdy więcej. Rozumiesz?
Straciłem apetyt.
Wybacz, Kratosie. Nieuważnie dobrałem słowa.
Powinieneś zjeść. Niektórzy robią to codziennie. Nie mogą się bez tego obejść.
Po prostu nie rozumiem. Jak to całe gadanie o Lokim i Czempionie i tym lesie ma nie być prawdą? Jest taki...
Pozwól, że udzielę ci najlepszej możliwej rady, jaką możesz usłyszeć. Idź spać. We śnie znajdujemy rozwiązanie większości problemów.
Pewnie. Tak, spać? Brzmi świetnie.
Poważnie.
No jasne. Leć już sobie.
Nie ma mnie?
Żelazny las.
Loki.
Co to?
Szkoda, że w Alfheimie nie wiedziałem, kim jestem. Nie czułbym się tak źle, że zabiłem tyle elfów.
Co się dzieje? To była maska?
Po prostu odkąd wiem, że jesteśmy bogami, czuję się silniejszy.
Gdzie jestem?
To jedyne, o czym mówisz przez cały czas. Albo coś z tym zrób, albo się zamknij.
O małych problemach, małych ludzi.
Mamy dość słuchania o małych problemach małych ludzi.
Wspomnienia. Do tego złe.
Zniszczyłeś bramę! Nie ma innej drogi do Jotunheimu!
Czego chcesz?
Puszczaj! Bruma!
Nic nie rozumiem!
Nieważne. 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 Nieważne.
Hej, nie uciekaj!
Nieważne.
Powiesz mi, co to za miejsce?
Nieważne. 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 Nieważne.
Przestańcie! Muszę stąd spadać. No dobra.
Zapłaci za to, co mówił o mamie.
Nie.
Jesteśmy bogami. Możemy robić co tylko nam się podoba.
Błagam. Proszę, zaczekaj! Proszę! O! Dlaczego to się dzieje?
Ten nóż jest lepszy od noża mamy.
Proszę, przestań! Gdzie ja jestem? Spokojnie. Hej, dokąd idziesz? Mam iść? No dobra, czyli widzimy się po drugiej stronie.
Gdzie ja jestem? Rozumiesz, co mówię? O, cześć! To dokąd idziemy? Jasne. Miałem jakiś dziwny sen i obudziłem się tutaj. To żelazny las? I jak się tu dostałem? Wyśniłem to sobie? W sumie pewnie tak było. No bo jak? Zapach? Jaki zapach? A, pewnie chodzi o Fenrira. Szkoda, że go tu nie ma. Heh, całkiem was sporo, co? Co tak pachnie? Powietrze jest tutaj... Sam nie wiem. Słodsze. Może to te drzewa? A! <laughs> Nie chcecie mnie zjeść, prawda? <laughs> To tylko żart, prawda? Jeszcze nigdy nie widziałem takiego lasu. Tędy?
Jeszcze nie skończyłam. To farba z kory drzew z żelaznego lasu. Drzewa przechowują wspomnienia lasu, więc farba też pamięta. Wizję przeszłości i przyszłości. Krew trudno się spiera.
To naprawdę ty.
Wiesz, kim jestem? Co jest?
Całe życie czekałam na ten moment. Jesteś dziwniejszy niż myślałam.
A...
Wybacz. Byłam niemiła.
Trochę...
Niech to. Wszystko poszło nie tak. <laughs> Ja po prostu nie rozmawiałam z nikim od bardzo, bardzo dawna. Lubię dziwne twarze.
Dzięki.
Od początku. Jestem Angrboda. Pewnie masz dużo pytań.
Tak, gdzie jest?
No chodź już. Wkrótce poznasz odpowiedzi. No, niektóre.
Podobno wiesz, kim jestem.
Mówiłam ci, Loki. Wkrótce poznasz odpowiedzi.
No, dobrze.
Nazywasz się Loki, prawda?
Tak. Tak się nazywam. Loki.
Tola.
Wow.
Tędy!
Ja lepiej pójdę swoją drogą. Gdzie ja właściwie jestem? Byłem w takiej dziwnej mgle.
O, słyszałam, że w Utangardzie łatwo się zgubić, ale w Żelaznym Lesie nic ci nie grozi.
Wiesz, myślałem, że żelazny las nie istnieje.
Sprytne, co? Odyn nie będzie szukał lasu gigantów, jeśli nie wierzy w jego istnienie.
Las gigantów.
Niektórzy tak go nazywają. Albo nazywali.
Co to?
Brosza.
Ogromna.
No pewnie.
Myślałem, że nie wszyscy giganci byli gigantyczni. To czym się tu zajmujesz?
Maluję, zdobywam jedzenie, ratuję, co tylko się da.
Ale czemu czekałaś na mnie?
Ponieważ moim przeznaczeniem jest ujawnić ci twoje.
Uważaj! Alfa!
Załatwię to!
Wyrwauta!
Nieźle sobie radzisz z łukiem.
Nie widziałem, żeby ktoś tak walczył z Draugrem.
Jestem... Dzięki.
<laughs> Dzięki.
A ty? Czym się wcześniej zajmowałeś?
Walką z Fimbulwinter. Właśnie. Tutaj też to dotarło? Wiesz o tym?
Pewnie. Będę nad tobą, ale idź dalej w tym kierunku!
Czy to kolczuga? Ciekawe, co powiedzieliby Brok i Sindri.
Co?
O, to jakby moi wujkowie.
Jakby? Giganci z Midgardu są dziwni.
To krasnoludy.
Jeszcze lepiej.
Nie sądziłem, że spotkam tu zmory. Alfa!
Jak się czujesz?
Świetnie! Poznałem innego giganta. I może zna moje przeznaczenie.
Co?
Przepraszam. Cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać.
<laughs> Dobra.
Wszystko jest w najlepszym porządku. Trafiłem do magicznego lasu, który nie powinien istnieć. Rozmawiam z gigantką, która w dodatku jest... Ech. Wow!
Mam cię! Ech.
Dzięki. Dopiero się uczę, jak tu się poruszać. <laughs> Dokąd teraz?
Moja matka malowała wizję, przepowiednie. Powinieneś je zobaczyć.
Gdzie twoi rodzice?
Nie ma ich tu.
To znaczy, że...
Słuchaj, wiem, że masz dużo pytań, ale na to nie odpowiem. Dobrze?
Przepraszam.
Loki! Pomogę! Powiedz kiedy! Puszczaj! Więcej ich!
Alfa!
A masz!
Jestem z tobą! Dobrze walczysz. Jak czempion, czy coś.
Dzięki. Ty też.
Czekaj! Okej, teraz ty.
Wow.
To medalion Idiego. Ścigamy się?
<laughs> Co?
Leć!
Dobra!
Mogę zwolnić!
Wow!
Kto pierwszy zeskoczy, wygrywa!
Dobra, wygrałaś.
Ale znałam już ścieżkę. To trochę nieuczciwe. Tatzelwurm!
Widziałem już takie.
No to wiesz, jak je pokonać! Zwykle nie dzieje się tu tak dużo.
Może to dar od bogów.
Przecież sam jesteś Bogiem.
<laughs>
Pomogę ci!
Jalfa!
Trochę tego, trochę tamtego. Dobrze, gotowe. Jesteśmy blisko ołtarzy, na których mama spisywała wizję Groły. Dzięki temu nasze dziedzictwo miało szansę przetrwać, pomimo usilnych prób asów.
Czekaj. Oj.
To nie magia Wanów?
A od kogo się jej nauczyli? Jesteśmy.
Mieszkasz tu?
Mhm. Tędy.
Czekaj, to mój ołtarz? Chciałem go zobaczyć.
Dla wielu gigantów poznanie własnej przyszłości jest czymś pięknym. Oczywiście w niektórych przypadkach trochę miesza im to w głowie. Gotów?
Tak, śmiało. I już to widziałem, zanim rozsypaliśmy prochy. Było na ścianie. Wszystko się wydarzyło, jak na malowidle. Ale to było zniszczone. O, to my. Co jest w worku? Ciekawe, kto to. Chwila. Nie. Nie. Niemożliwe. To się nie wydarzy. O nie. Nie, nie, nie. Nie. To nieprawda. Ten żelazny las, nawet Utangard, to nie istnieje! Aaaa!
Loki! Hej, hej! Hej! Hej, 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 spokojnie! W porządku. Hej, będzie dobrze. Zobaczysz! Hej, spójrz na mnie. Hej, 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 hej! Hej, hej, spokojnie. Spokojnie. Jest dobrze. Oddychaj. Hej, hej, wdech. Dobrze. W porządku. Widzisz, wszystko gra. Spokojnie. Wróć do mnie.
W porządku, już dobrze.
Przepraszam. Nie wiem, co się stało.
Nie, nie przejmuj się. Zdarza się każdemu.
To? To? Serio każdemu?
No nie przemiana, ale każdy boi się przyszłości.
To nie może być moja przyszłość. Mam służyć Odynowi, a ojciec zginie. Nie ma mowy!
Ale nie ma żadnej innej możliwości, więc lepiej się z tym pogódź! O kurde, to nie było miłe. Słuchaj. To wszystko nieważne. Ta cała przyszłość. A nawet Loki. Jesteś gigantem. I najwyraźniej odkrywasz w sobie moce, których jeszcze nie rozumiesz. Przejdźmy się, chodź. Pomożesz mi w czymś, a ja cię nauczę. No wiesz, spraw gigantów. No chodź.